Mówi się, że najlepiej jest rozmawiać i pytać o politykę osoby, które kiedyś w polityce były, a teraz już mogą mówić prawdę. Przy telefonie Grzegorz Długi, mecenas, prawnik, były poseł Kukiz piętnaście. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry panie redaktorze. <laughs> Znaczy, bardzo mi się podoba to, że po polityce można już mówić prawdę, ale ja starałem się również w polityce mówić prawdę. Może dlatego nie do końca się tam szczęśliwie czułem.
No, te, wtedy pan poseł się starał, wtedy pan mecenas się starał, a teraz pan mecenas już może mówić wszystko, co mu się żywnie podoba.
<laughs> No, to był jeden z plusów Kukiz piętnaście, było to, że tam każdy mógł mówić wszystko żywnie, co mu się podoba, co było też, jak się okazało, potem słabością ruchu, bo nie każdy to odczytywał tak, jak powinien, ale no to już tak jest.
No dobrze, był pan istotną postacią, ostatnią fi- o, istotną figurą polityczną ruchu Kukiz piętnaście w poprzedniej kadencji. Jak pan teraz patrzy na boje resztek tego ruchu w obecnej kadencji? Najpierw Koalicja Polska i P S L, potem rozbrat i rozstanie z P S L-em. Teraz wydaje się bliska współpraca z Prawem i Sprawiedliwością, a może bardzo, bardzo bliska z porozumieniem Jarosława Gowina. Dokąd płynie Paweł Kukiz?
No to znaczy faktem jest, że ruch w tej chwili nie jest wielkim ruchem społecznym takim jak był. Natomiast ciągle jest kilku posłów związanych z tą ideą, ciągle idee pozostają, no bo te sprawy, o które chodziło ruchowi Kukiz piętnaście, no nie zostały załatwione i, i dalej są problemem. Być może to już jest teraz jak gdyby mniej modne trochę. Ludzie żyją czymś innym, więc tym trudniej jest przekonać i szerokie rzesze społeczeństwa i, i decydentów, że pewne zmiany ustrojowe potrzeba przeprowadzić, no po to, abyśmy nie mieli ciągle tych, tych właśnie nerwowych zawirowań politycznych, które mamy. No ale to być może przyjdzie czas odpowiedni na to, przyjdzie ten rewolucyjny moment i wtedy to nastąpi.
Niektórzy mówią, że rozmowy między Prawem i Sprawiedliwością a ruchem Kukiz piętnaście o realizację części postulatów tego ruchu trwają już piąty rok. Mówiono także, że pan poseł jako poseł właśnie w poprzedniej kadencji był osobą, która kontaktowała się w imieniu Pawła Kukiza z Jarosławem Kaczyńskim albo z innymi politykami Prawa i Sprawiedliwości. To prawda, że to ucieranie się stanowisk, żeby wprowadzić część programu ruchu Kukiz piętnaście trwały w zasadzie od początku waszej historii w Sejmie?
Znaczy, <clears throat> można powiedzieć i tak i nie. Tak w tym sensie, że cały czas było podkreślane i to było bardzo, bardzo nawet mocno stawiane, że ruch Kukiz piętnaście był gotowy na współpracę z każdym, kto tylko będzie próbował, chciał no, te, te ustrojowe zmiany wprowadzać. Więc w tym sensie to nie była tajemnica. Tutaj Kukiz piętnaście miał o tyle wygodną sytuację, że nie był przywiązany ideologicznie do czegokolwiek. Był skupiony na kilku rzeczach, bo jednak to był ruch, który reprezentował ludzi o bardzo różnych poglądach, o różnych drogach życiowych, różnych zamierzeniach. Natomiast to, co ich łączyło, to właśnie były te niektóre założenia potrzeby zmian ustrojowych i w tym celu te osoby się zebrały. To, że potem to troszeczkę zaczęło mieć kłopoty w realizacji, to jest zupełnie inna sprawa. Natomiast inną sprawą też jest to, że w momencie, kiedy polityka jest nastawiona na emocje tylko i wyłącznie i, i na media, wobec tego mówienie rzeczy nudnych, mało medialnych, bo jakieś tam ustrojowe, skomplikowane problemy no nie poruszają emocji, tak jak na przykład aborcja potrafi poruszyć emocje i no to, to siłą rzeczy oznaczało, że ruch Kukiz piętnaście będzie miał kłopot jednak zmusić którąś z głównych sił politycznych do poważnego podejścia do, do, do koniecznych reform.
Tak było w poprzedniej kadencji, chociaż pamiętam, że przy okazji reformy wymiaru sprawiedliwości był taki moment, że pojawiły się dwa prezydenckie weta i chociażby wybór składu Krajowej Rady Sądownictwa w pewnym wymiarze, może ograniczonym, ale ułożył się po myśli ruchu Kukiz piętnaście.
To znaczy, no, był tam ten element, który traktowaliśmy jako e, krok w odpowiednim kierunku, mianowicie, aby e, jeżeli już ten wybór ma być robiony przez Sejm, to aby był robiony odpowiednio kwalifikowaną większością. E, to jest coś, co też pokazywaliśmy jako możliwość e, zniwelowania czy też załatwienia tego problemu dotyczącego Trybunału Konstytucyjnego przedtem. Potem mówiliśmy również tu, ten problem K R S-u może być łagodzony właśnie poprzez wymóg odpowiedniej większości, tak aby była konieczność dogadywania się między siłami politycznymi, a nie, że jak ktoś ma jedną szablę więcej w Sejmie, to de facto może wszystko. Tutaj oczywiście ten projekt prezydencki zakładał odpowiednią większość w Sejmie, no ale potem został tak zmieniony, że wybito temu zęby, jako że jeżeli się nie uzyskało tej większości, no to decydowała zwykła większość tak naprawdę, oczywiście upraszczam, więc trafiliśmy tak do tego samego.
Chociaż w tym pierwszym głosowaniu P S L, nie P S L, Kukiz piętnaście, chociaż już się przez chwilę zrosło, tyle razy Paweł Kukiz w rozmowach na antenie Radia Wnet mówił Koalicja Polska, że aż mi się zlało przez chwilę ruch Kukiz piętnaście z P S L-em, a to już zamierzchła historia. Przedstawienie Grzegorz Długi, mecenas, prawnik, a w poprzedniej kadencji poseł, i to ważny poseł ruchu Kukiz piętnaście jest naszym gościem Panie pośle, a, a pan prezydent, żeby jeszcze dopełnić historię, krótką historię ruchu Kukiz piętnaście, pojawiały się często takie zdania, że w poprzedniej kadencji był taki pomysł ze strony Pawła Kukiza, abyście stali się swoistą partią prezydencką.
To już zamieszka, tak.
Teraz prezydent ogłasza zespół na temat sędziów pokoju. Może coś w tym jest, że między Andrzejem Dudą a Pawłem Kukizem były takie plany, aby, aby tworzyć front obok Prawa i Sprawiedliwości.
Znaczy, mm, może obok jest odpowiednim słowem, natomiast chodziło, faktem jest, że, że były takie koncepcje, aby jednak coś spróbować zbudować wokół, aby w ogóle zbudować obóz prezydencki, przy założeniu, że dałoby się zbudować właśnie coś, co jest w środku, co, co bardziej patrzy na sprawy z punktu widzenia stabilności państwa, interesów państwa jako takiego, a nie interesów bezpośredniej danej chwili, danej grupy politycznej, danej partii politycznej. Więc były takie koncepcje, one tak naprawdę poza koncepcjami nie ruszyły nigdy dalej. No ale pamiętam,
Mówi się, że to nie dlatego, że Paweł Kukiz nie chciał, tylko że prezydent wówczas, myśląc o swojej reelekcji, nie chciał wchodzić na wojenną ścieżkę z Jarosławem Kaczyńskim i się bał. Teraz już tego nie musi robić. Może jest tak, że teraz Paweł Kukiz i nie tylko Paweł Kukiz stanie się partią prezydencką w polskim parlamencie, że te idee powrócą.
no może były rozmowy, pamiętam, z, z, z Pałacem Prezydenckim dotyczące sędziów pokoju, jako że pan prezydent w którejś wypowiedzi wypowiedział się, że tak powiem, przychylnie o, o koncepcji jako takiej. I pamiętam, no sam byłem na spotkaniu, gdzie prosiłem, żeby to wyraźnie wyartykułował i on to wyraźnie wyartykułował, tak, jesteśmy zwolennikami koncepcji sędziów pokoju. Natomiast no, jakoś nie udało się tego posunąć dalej. Zresztą to dotyczy również no, ośrodka rządowego, bo może nawet nie tyle Prawo i Sprawiedliwość, ale środowiska bliskie Ministerstwu Sprawiedliwości podkreślały też kilkakrotnie, że temat sędziów pokoju jest dla nich interesujący, ale też nie udało się tego nigdy posunąć troszeczkę dalej, więc trochę żeśmy to tak traktowali, że to jest fajny, modny temat, więc, więc wszyscy mówią, są za tak, tylko że nic z tego nie wychodzi. To dotyczy obydwu stron naszego sporu politycznego, bo proszę zwrócić uwagę, że gdy spojrzymy na wypowiedzi, dokumenty, a nawet niektóre działania przykładowo justycji, to tam też jest mowa o sędziach pokoju, ale też nie ma, podobnie jak w obozie rządowym, tak i tu nie ma tego drugiego kroku, czyli jakichś konkretnych już propozycji rozwiązań.
O, o tym drugim kroku jeszcze powiemy, ale ja chciałbym wy, wypełnić to naszą rozmowę polityczną, żeby żeby przejść od historii do teraźniejszości.
Też
Czyli jak rozumiem, był taki pomysł, żeby powstała partia prezydencka na kanwie klubu Kukiz piętnaście, bo odpowiedź na to pytanie będzie istotna dla kolejnego pytania, panie mecenasie.
Znaczy pomysł taki oczywiście był. Nawet była, była spora osób, spora grupa osób i działaczy, i, i, i szerszych grup, które, które się temu przechylały. Jednakowoż w momencie, gdy ta polaryzacja polityczna w Polsce się potęgowała, gdy główne siły polityczne były zainteresowane jednak napędzaniem emocji, no to było wiadomo, że coś, co proponuje jakiś spokój, rozwagę i dystans, nie będzie miało szerszego poparcia społecznego. No i tak mamy troszeczkę do, do dzisiaj, że zresztą na tym też polegała klęska, może klęska to złe słowo, ale niepowodzenie projektu Kosiniaka-Kamysza, który usiłował w ostatnich wyborach prezydenckich przedstawiać siebie właśnie jako człowieka środka, który potrafi zrozumieć i jedną, i drugą stronę. No i wiemy, że pomimo jego usilnych starań społeczeństwo jak gdyby nie do końca jest na to przygotowane. Społeczeństwo jest tak rozgrzane,
Bo może środka po prostu nie ma, panie pośle, panie mecenasie.
może to, mo, w jakimś sensie go nie ma. Bardzo jest rozgrzane społeczeństwo politycznie. Media bardzo starają się te emocje podkreśla, podkręcać. Wobec tego bardzo trudno znaleźć ludzi, którzy, którzy by chcieli właśnie tak spokojnie i merytorycznie. I żeby było jasne, z jednej strony jest taka potrzeba,
Lubię, jak politycy zrzucają winę na, na dziennikarzy. No dobrze, to jaka jest potrzeba?
no po to są dziennikarze, aby na nich winę zrzucać, no przecież wiadomo, o co chodzi.
Słusznie, ja rozumiem, a my uważamy, że od tego są politycy. Zobaczymy, kto ma rację kiedyś. Może to zobaczymy dobrze.
Politycy, panie redaktorze, politycy są po to, aby w mediach wydziwiali, robili jakieś happeningi, mówili bonmoty, bo to się świetnie sprzedaje w mediach i to idzie.
A od czego są byli politycy?
Natomiast polityk, który...
Od tego, aby opowiadać prawdę o polityce. Przy telefonie Grzegorz Długi, mecenas, prawnik, były poseł Kukiz piętnaście. A właśnie, jaki jest w tej chwili pana status polityczny? Pan dalej jest członkiem ruchu Kukiz piętnaście? Pan się zapisze do partii Kukiz piętnaście?
Znaczy nigdy, nigdy nie było, nigdy nie było formalnego ruchu takiego, nic, nic formalnego nie istniało, więc w tym sensie każdy mógł w nim być i w każdej chwili przestać być i w każdej chwili zacząć być od nowa, więc tutaj z tym nie było problemu. Natomiast jeżeli chodzi o, o partię, to, to nie wiem, zakładając, że została utworzona, to na pewno, znaczy ja, ja nie jestem jej członkiem i, i, i nawet nie wiem, czy ta partia w końcu, tu musiałem do Pawła zadzwonić się spytać, czy ona istnieje.
A jest pan kukizowcem?
Znaczy w sensie ideowym tak, w sensie tego, co te pięć lat temu ludzi pchnęło do działania, to jak najbardziej tak. Ja myślę, że ta energia dalej gdzieś drzemie.
A w sensie faktycznym jeszcze pan się kontaktuje z Pawłem Kukizem, jeszcze pan z nim rozmawia?
No rzadko, rzadko, rzadko bardzo, bo jednak jestem zajęty zawodowo, no, a Paweł, jak wiemy, jest też zajęty, więc, więc nie jest to jakiś codzienny i bezpośredni kontakt, ale myślę, że gdzieś tam ideowo czasami te, te prądy przebiegają.
Zdarza. No dobrze, to teraz oceńmy aktualną sytuację ruchu Kukiz piętnaście, który zaczyna rozmawiać z Porozumieniem Jarosława Gowina. To powiedział wczoraj Paweł Kukiz na antenie Radia Wnet, że rzeczywiście toczy rozmowy z Jarosławem Gowinem, są to lepsze rozmowy, bliżej mu jest do Jarosława Gowina niż do Jarosława Kaczyńskiego, a dzisiaj politycy Porozumienia mówią, że być może w poniedziałek zostanie podpisane porozumienie programowe między Kukiz piętnaście a, a Porozumieniem właśnie. Na ile trwała to może być współpraca i na ile jest tak, że nagle ruch Kukiz piętnaście znajdzie swój dom u jednej z partii, u jednej z partii koalicyjnych?
No, nie wiem, ja chyba rozmawiając chyba z którymś z dziennikarzy chyba do rzeczy, podkreślałem, że ta zmiana, która nastąpiła, mianowicie to, że Koalicja Polska, czy też Kukiz piętnaście wyszedł z Koalicji Polskiej, wbrew pozorom może się okazać, że wzmocni Kukiz piętnaście z, te, z tego powodu, że nagle kilka głosów w Sejmie może stać się kluczowym. Klucz, te, te kilka głosów może być najważniejsze, bo jak wiemy, ten, kto ma złotą akcję, ten rządzi. Osłabienie Zjednoczonej Prawicy, czy też bardzo możliwy rozwód z Solidarną Polską może spowodować, że właśnie te kilka głosów Kukiz piętnaście będzie kluczowe, aby takie czy inne ustawy mogły przejść. Więc czasami tak jest, że osłabienie oznacza wzmocnienie. W sensie politycznym, w sensie bieżących rozgrywek politycznych. To oczywiście nie oznacza, że ułatwi się realizację tych zasadniczych celów ruchu, no ale przynajmniej pojawia się szansa, bo będzie można żądać coś za coś, tak? Będzie można powiedzieć, okej, tutaj możemy wesprzeć, ale w zamian za to musi się pojawić na przykład kwestia sędziów pokoju, czy też jakiejś faktycznej reformy wymiaru sprawiedliwości, albo na przykład pojawi się kwestia poważnej reformy systemu wyborczego w Polsce i tak dalej, i tak dalej. Już nie wspomnę o referendach, bo wiem, że słuchacze za chwilę się wkurzą, jak po raz kolejny o tym usłyszą.
Jak na razie na tapecie jest ustawa antykorupcyjna. Są sędziowie pokoju. Dzisiaj prezydent powołał zespół w tym celu. Zresztą Paweł Kukiz mówi nie tylko na antenie Radia Wnet, ale w ogóle o tym, że no okej, jest w stanie poprzeć rząd w kluczowych głosowaniach, o ile rząd zrealizuje część z jego postulatów. Najbliżej te dwa właśnie postulaty są sędziowie pokoju i ustawa antykorupcyjna. Czy zdaniem pana mecenasa, z pana całym doświadczeniem i bagażem politycznym jest taka szansa, że no, że Paweł Kukiz w jakimś sensie dołączy do koalicji rządzącej? Może nieformalnie, nie to, że politycy jego wejdą do rządu, ale że jakieś porozumienie programowe między Pawłem Kukizem a Jarosławem Kaczyńskim się pojawi.
Znaczy myślę, że ciśnienie wśród posłów, obecnych posłów Kukiz piętnaście, aby wchodzić do rządu, jest chyba niewielkie. Nie sądzę, aby chcieli albo bardzo marzyli o, o stanowiskach. Natomiast, a niektórzy by się bardzo nadawali, tak nawiasem mówiąc, ale to nie w tym rzecz w tej chwili. Natomiast no, jeżeli się pojawi możliwość realizacji którychś z postulatów, no to to już jest, to już jest wielki postęp. Tak, to, że prezydent postanowił jednak stworzyć zespół, który się zajmie, ma się zająć kwestiami, kwestią sędziów pokoju, to już jest duży postęp. Zresztą kwestia sędziów pokoju jest o tyle ciekawa, że tak jak już przedtem wspomniałem, wszyscy, wszyscy na naszej scenie politycznej o tym mówią, ale nikt nic nie robi. Więc jak się zacznie coś robić, może ktoś musi zacząć, aby się zaczęło coś robić konkretnego. Może to będzie jedyna rzecz, która zacznie łączyć główne siły polityczne w Polsce, że żeby te kolejne, kolejna kadencja nie skończyła się niczym, tylko na przykład byłoby wielkim osiągnięciem, gdyby się udało chociaż w tym jakimś tam zakresie drobną reformę wymiaru sprawiedliwości posunąć do przodu.
To już ostatnie pytanie właśnie do prawnika i takie trochę specjalistyczne pytanie, bo rzeczywiście jest tak, że wiele bardzo różnych środowisk mówi, istotnym czy ważnym elementem reformy wymiaru sprawiedliwości jest wprowadzenie sędziów pokoju, tylko ja obawiam się, że o zupełnie innych sędziach pokoju myśli Paweł Kukiz, o innych sędziach pokoju myśli Prawo i Sprawiedliwość, a o jeszcze innych e, e, sądzi e, Związek Zawodowy czy Stowarzyszenie Sędziów Iustitia, bardzo lewicowy i bardzo wrogi wobec obecnej władzy. I że tak naprawdę każdy mówi sędzia pokoju, ale ma na myśli zupełnie inną konstrukcję ustrojową.
Znaczy, być może, ale to dowiemy się dopiero, gdy ta konstrukcja zostanie przedstawiona. Jak na razie jedyną Jak jedyne rozwiązania, jakie zostały przedstawione, aby o nich dyskutować, to były właśnie te przedstawione w Białej Księdze Sędziów Pokoju przez Kukiz piętnaście i to już minęło od tego czasu chyba dwa lata, czy coś więcej, ale jest to jakaś podstawa, aby zacząć przygotowywać konkretne rozwiązania. Tu, to nie jest proste, żeby była jasność, jako że jesteśmy w takim, a nie innym otoczeniu konstytucyjnym i wprowadzenie sędziów pokoju bez uwzględnienia rozwiązań konstytucyjnych no, od razu skomplikuje życie, a nie poprawi. Wiemy, że wojna polityczna w Polsce jest tak głęboka, że nie da się zrobić jakichś zmian konstytucyjnych w tym zakresie, aby tutaj usprawnić to. Wobec tego trzeba znaleźć takie rozwiązanie, które pozwoli na kierowanie spraw tych takich bardziej błahych, mniej istotnych, zarazem prostszych prawnie, do sędziów pokoju, którzy mogliby je załatwiać na zasadzie słusznościowej i bez skomplikowanych procedur. I z reguły to nie będą sprawy, który, którymi tak naprawdę interesowaliby się politycy, bo to jest ta pierwsza rzecz, że tu chodzi o odciążenie sądów tych klasycznych, zawodowych od tego ogromnego bagażu miliona spraw drobnych, które mogą załatwiać inni ludzie, którzy, którzy mają przygotowanie oczywiście odpowiednie zawodowe ku temu, aby to rozwiązywać, którzy zostaną odpowiednio przygotowani, ale będą wybrani spośród nas, będą to robili właśnie po to, aby, aby załatwić sprawę, a nie, a nie, a nie aby to się ciągnęło, bo skomplikowane są procedury i tak dalej, i tak dalej. I od których decyzji osoba niezadowolona, w wielu przynajmniej, albo w większości tych decyzji, mogłaby skierować sprawę jednak do sądu, jeżeli nie będzie zadowolona, aczkolwiek z jakimiś tam ogranicznikami, aby to nie była kolejna instancja. Także sama idea, myślę, że jest ponad podziałem. Natomiast jak to zrobić, jak to zrobić, aby to nie było tak, no bo oczywiście Ministerstwo Sprawiedliwości powie, no to to, co proponujecie, to jest de facto zwiększenie liczby sądów, sędziów, czyli zwiększamy koszty, zwiększamy liczbę sędziów, tylko że ci sędziowie to tacy będą trochę ułomni, to jest rozwiązanie, które nam się nie podoba, tak?
Pytanie.
No i oczywiście taki zarzut byłby zarzutem, nad którym trzeba by się pochylić, bo ktoś może tak sprawę sprowadzać. To oczywiście nie jest tak, bo to wcale nie chodzi o zwiększanie liczby sądów, sędziów, natomiast chodzi o tworzenie zupełnie nowej kategorii. Z drugiej strony konstytucja mówi, kto jest sędzią, w jaki sposób jest powoływany i trzeba by jednak stwierdzić, że pewne sprawy nie są wymiarem sprawiedliwości. Czyli że te drobne sprawy są załatwiane no, nie w ramach tego, co konstytucja uważa za wymiar sprawiedliwości, bo te sprawy mogą załatwiać tylko sędziowie, którzy w sposób zgodny z konstytucją są powoływani i którzy no, mają odpowiednie uprawnienia, mają odpowiednie obowiązki, mają immunitet i tak dalej.
Chociaż, chociaż jakby popuścić wodze fantazji, to można by sobie wyobrazić, że właśnie sędziowie pokoju wybierani w bezpośrednich wyborach, a nie z nadania politycznego, byliby najlepszym gremium do kontroli wyznaczania tych sędziów sądów powszechnych i do zasiadania w K R S-ie chociażby.
Prawdopodobnie być może, tylko to by wymagało też zmian konstytucyjnych. Tutaj kwestia sędziów pokoju jest w ogóle bardzo interesująca. Ja pamiętam taką koncepcję, którą chyba doktor Sokołowski z Krakowa, związany z, z Klubem Jagiellońskim, tak mi mówił, bardzo mi się podobała, mianowicie, że można by stworzyć takie oprzyrządowanie, całą infrastrukturę prawną dla sędziów pokoju, natomiast na miejscu samorządy by decydowały, czy chcą, czy nie chcą.
Klubem Jagiellońskim.
Wobec tego tam, gdzie miejscowa społeczność by dojrzała do tego i chciałaby tej instytucji, to by mogła ją wprowadzić, a jeżeli inne samorządy uważają, że nie, radzimy sobie, sądy, które są, są wystarczające, to by tego nie wprowadzała. To też bardzo, bardzo pamiętam, było dla mnie, brzmiało to atrakcyjnie. W każdym razie, do czego zmierzam? Możliwości, jakie dają sędziowie pokoju, są olbrzymie. My mamy problem, jako że większość społeczeństwa nie ma faktycznego przekazu, o co tu jej chodzi i kojarzy to troszeczkę z amerykańskimi firmami i troszeczkę myśli, że to chodzi o jakieś tego rodzaju instytucje. Większość Polaków nie wie, że instytucja sędziego pokoju w Polsce istniała. Przed wojną byli sędziowie pokoju. Zostało to zlikwidowane, jeżeli się nie mylę, w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, a zostało zlikwidowane dlatego, że to za dobrze nie działało, znaczy prawie w ogóle nie działało. I właśnie te doświadczenia, te błędy, które tam popełniono, są znakomitą podstawą, aby ich nie popełniać teraz. Tak? No, na przykład w przedwojennym systemie sędzia pokoju nie mógł być prawnik. No teraz my akurat uważamy odwrotnie. To ma być prawnik, ale to nie musi być sędzia.
I to jest dyskusja, która się pewnie będzie toczyć w Pałacu, w Pałacu Prezydenckim przy okazji powołania zespołu do spraw powołania sędziów pokoju i e, także na antenie Radia Wnet, ale w tej chwili, panie mecenasie, my całej, całego zagadnienia nie rozwiążemy, bo musimy postawić kropkę.
Tak.
Grzegorz Długi, mecenas, prawnik, były poseł ruch Kukiz piętnaście, był gościem popołudnia Wnet. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panie redaktorze. Życzę powodzenia wszystkim, zdrowia w tych czasach i, i cierpliwości, bo jak nie będziemy cierpliwi, to nawzajem się wydusimy.
Chociaż kiedyś ta pandemia minie. Panie mecenasie, dziękuję za rozmowę.
Do usłyszenia.
Teraz, teraz Sztywny Pal Azji zagra, a my jeszcze